Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dziś, 10 czerwca, zapraszam, wysłuchajcie fragmentu listu napisanego przez świętego Ojca Pio do Ojca Benedykta w czerwcu 1918 roku. O Ty, dobro moje, gdzie jesteś? Nie rozpoznaję Cię już i nie odnajduję. Konieczne jest jednak szukanie Ciebie, bo jesteś życiem konającej duszy. Boże mój, Boże mój, nic innego nie potrafię już Ci powiedzieć, dlaczego mnie opuściłeś. Poza tym opuszczeniem nie wiem o niczym, nic nie wiem. Nie wiem nawet tego, że żyję. Ojcze najdroższy, nie opuszczaj mnie w tej rozdzierającej agonii. Jeszcze chwila i będzie już po mnie. Jeszcze chwila, a zmiażdży mnie potężna ręka Boga, słusznie zagniewanego na mnie. Pamiętaj, że Ciebie Bóg mi dał za przewodnika, pociechę i ratunek. Pamiętaj, że odkąd Pan powierzył mnie Tobie, uważałem Cię za ojca mojej duszy. Wobec nieba deklaruję całe moje synowskie uczucie do Ciebie. Żywię je ku Tobie i ciągle w sobie podtrzymuję. Zawsze szedłem zdecydowanie za Twymi zapewnieniami i pouczeniami. Ojcze mój, pospiesz mi na ratunek. Gdyby to było możliwe, przelałbym na ten papier całą swą marniejącą duszę. Dobrze rozumiesz jednak, że nie mogę. Jestem pogrążony w bolesnej niemożności. Wołam tylko i to niech Ci poświadczy, jak wielkie są moje ubóstwo i nikczemność, moja nędza i ogołocenie. Uproś mi pomoc z nieba, całkowitą jednomyślność z czystymi, ukrytymi i świętymi zamiarami Boga oraz pełną, stałą i nieugiętą uległość w posłuszeństwie, które jest jedyną moją deską ratunku w szalejącej nawałnicy, ostatnią, którą się uczepiłem w tej duchowej katastrofie.
Moi drodzy, 10 czerwca przypada wspomnienie patrona błogosławionego Bogumiła, urodzonego prawdopodobnie w połowie XII wieku. Niektóre źródła podają, że pochodził z możnego rodu Leszczyców. Odebrał solidne wykształcenie, prawdopodobnie studiował za granicą. To postać znacząca w historii Kościoła katolickiego w Polsce. Jego życie i działalność otoczone są legendami, ale kilka faktów jest powszechnie uznawanych. Pielęgnował nabożeństwo do Niepokalanej i Najczystszej Matki Boga. W ten sposób, walcząc z namiętnościami i próżnością, był wielkim czcicielem Najświętszego Sakramentu. Przed każdą mszą świętą leżał krzyżem i przygotowywał się kilka godzin, modląc się, rozważając tę tajemnicę. Jako biskup Bogumił znany był ze swojej pobożności, skromności i zaangażowanie w życie duchowe. Dążył do reformy duchowieństwa oraz poprawy moralności wśród wiernych. W 1187 roku przeniósł się do Gniezna i objął archidiecezję po zmarłym arcybiskupie Zdzisławie. Jako arcybiskup gnieźnieński zorganizował opactwo cysterskie w Sulejowie, wspierał zakony, promował edukację i działalność charytatywną oraz był rozjemcą w sporach między książętami. Po 12 latach rządów w Gnieźnie zrezygnował i przeniósł się do Dąbrowa, gdzie na wyspie rzeki Warty założył pustelnię. Spędził tam resztę życia, poświęcając się modlitwie i medytacji. Ostatnie 5 lat życia poświęcił całkowicie modlitwie, umartwianiom i dzieciom miłosierdzia. Umarł około 1204 roku. Mieszkańcy Wielkopolski wzywali go, modląc się o dobre połowy ryb oraz zdrowie dla inwentarza.
Błogosławiony Bogumił jest symbolem pobożności i oddania Bogu. Jego życie jest przykładem dla duchowieństwa oraz wiernych. Moi mili, wydarzenia, jakie miały miejsce 10 czerwca, to, iż w 1987 roku Jan Paweł II beatyfikował Karolinę Kózkównę, a w 1997 roku zakończyła się szósta pielgrzymka papieża Jana Pawła II do Polski. Moi mili, życzę dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa!